Kochać, jak to łatwo powiedzieć.
Walentynki zbliżają się wielkimi krokami. Sprawdźmy zatem, co na temat święta zakochanych wiedzą dzieci z przedszkola Bambino. Czy wy wiecie, co to jest miłość?
To nie pytać o nic.
Nie. Ja wiem, to znaczy, że kogoś kochamy.
Co to jest miłość? A jak można pokazać, że się kogoś kocha?
Można mu dać buziaka. Mu buziaka.
Albo narysowanego kwiatka
I serduszka.
Można kogoś zabrać na spacer albo na ryby.
Możemy razem iść sobie na łąkę i, i pozbierać sobie kwiat. Albo można robić razem sobie śnieżki.
A wiecie, dlaczego was pytałam, co to jest miłość? Jakie święto się zbliża?
Walentynki.
A co to są walentynki?
Święto zakochanych.
A czy ktoś wie, kiedy są walentynki?
W niedzielę.
Chwile kolorowe
Jak można poznać po kimś, że ktoś jest zakochany? Bo co robi takiego?
Uśmiech.
Szybko zmienia
Nie.
Co jeszcze robimy, jak jesteśmy zakochani?
Buziaki? Buziaki. Można na kogoś malować serduszka.
Jak
Patrzy się na chmury.
Jak można spędzić czas z kimś, kogo kochamy?
Na przykład przytulać się.
Można lepić bałwana i zjeżdżać z sanek.
Razem kolację.
Pooglądać ptaszki, jak jedzą przy karmiku.
Można pojechać razem na wakacje.
Można pooglądać, jak motylki latają.
Można dawać bukiety.
A co można dawać oprócz kwiatów?
Dla lalek, pierścionków, brylant, brylantów i bransoletków.
Właśnie, my lubimy brylanty.
Brać kogoś do kina.
A na co najchętniej byście poszli do kina?
Na, na filmy.
<laughs> Ale jakie?
A ja kiedy
Na Barbie Tajne Agentki.
Kogo kochacie najbardziej na świecie?
Ja kocham moją mamusię i tatusia.
A ja moją lulkę najbardziej lubię.
Może nie pójdziemy już razem. Słowa zwolna tracą swój sens. Kochać, jak to łatwo powiedzieć.